Tak, no, no też e, zrobiliśmy to nie największym nakładem sił, też e, sporo szans dostali zawodnicy, którzy mniej grają w lidze, także cieszymy się, awansowaliśmy do finału i, i, i teraz skupiamy się na lidze. Też niektórym zawodnikom zmieniliśmy pozycję, żeby zobaczyć, jak będą wyglądać e, w, w warunkach e, meczowych. E, no i jakieś tam wnioski na pewno są, jakieś przemyślenia, także e, no, tak jak mówię, no, czekamy już na mecz z Radzyniem.
Rywal tak, no to czołowa drużyna trzeciej ligi. E, życzę im e, awansu, bo to drużyna z okolicy. E, Siarka no, gra bardzo dobrze piłką i, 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 i my zaczęliśmy ten mecz bardzo z tyłu. Myślę, że teraz z perspektywy tego spotkania popełniłem błąd i, i mogliśmy wyjść wyżej, bo, bo, bo my tak zawsze gramy i tej gry z tyłu nie jesteśmy nauczeni. Gdy wyszliśmy wyżej, to tą drugą połowę tak naprawdę do ostatniej minuty wygrywaliśmy dwa jeden. Straciliśmy bramkę dopiero w doliczonej, w doliczonej minucie końcówki meczu, więc ta druga połowa, gdy, gdy graliśmy wysoko, myślę, że była wyrównana, wręcz pod nasze dyktando. Więc to jest plus dla naszej drużyny. Dużo młodych chłopaków, wiedzą, że mają nad czym pracować, wiedzą, że stać ich z rywalem trzecioligowym grać wyrównane spotkanie, jeśli pójdą wyżej i powalczą z ambicją. Więc to dla nas tylko mecz na duży plus i, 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 i taki prognostyk dobry na przyszłość, że dzięki tej pracy te, ci chłopcy mogą grać jeszcze wyżej, a przy nas, przy doświadczonych zawodnikach mogą się czegoś uczyć.